21 sierpnia w Starym Kisielinie odbyła się ostatnia w tym roku potańcówka w ramach Lata Muz Wszelakich. Przez całe wakacje park zmieniał się w taneczny parkiet pod chmurką, który zgromadził mieszkańców i miłośników wspólnej zabawy.
W każdy czwartek organizujemy tutaj potańcówki dla tak zwanej starszej młodzieży, ale tak naprawdę przychodzą wszyscy od 17:30 do 21:00. I jak jest pogoda, tak jak dzisiaj i tydzień temu, robimy to właśnie na tych pięknych deskach u nas w parku, na pięknie wystrzyżonej łące. Tu dziękujemy Zakładowi Gospodarki Komunalnej przy okazji. Mamy już stałych bywalców, można powiedzieć. Czasami dochodzą nowe osoby, ale zdecydowana większość, jak to mówią, to są osoby, które bywają u nas regularnie, nawet w ciągu roku, kiedy organizujemy je właśnie wewnątrz naszego pałacu.
A jak wygląda repertuar? Jakich tutaj piosenek możemy się spodziewać?
Ogólnie tak zwanych hitów z każdej epoki, bo i może być tango, ABBA, Coco Jumbo i dużo polskich utworów, trochę Skaldów, trochę Czerwonych Gitar. Wszystkie są ogólnie bardzo znane. Dziś jest ostatni raz. Jutro mamy też ostatnie kino tutaj w pałacu na świeżym powietrzu, plenerowe. W przyszłym tygodniu już po prostu kończymy u nas w Kisielinie tę akcję i przygotowujemy się do naszych wydarzeń wrześniowych różnych, wernisaży, będzie aromaterapia, no i winobranie oczywiście jest. Także zapraszamy do odwiedzania nas. To będzie bogaty miesiąc, do którego trzeba się przygotować.
Przychodzimy tutaj już od 3 lat, proszę panią. Także świetnie się tutaj bawimy, świetnie się tutaj czujemy, mamy tutaj znajomych.
A przede wszystkim bardzo lubimy tańczyć.
Przyszłam, bo lubię muzykę, lubię potańczyć, lubię miło czas spędzić, z osobami znajomymi się spotkać. Przyjemna muzyka leci, na świeżym powietrzu, las, klimatyzacja, klima jest fajna, także otoczenie. Że wszystko na tak, na plusie.
Lubię tańczyć i lubię tutaj być. W tej przyrodzie jest super. Bardzo, bardzo mi się podoba i DJ bardzo fajnie gra. I w ogóle czasoprzestrzeń mi się podoba, czyli ten park, te rzeźby, ludzie i ogólnie ta scena tej plenerii.
Jest miła atmosfera, miłe kierownictwo, no i ładnie się bawimy. To jest najważniejsze, prawda, w naszym wieku. Muzyka jest dla wszystkich. I wolne, i szybkie, także jest super. Jesteśmy zadowoleni, po to tu przyjeżdżamy, żeby się bawić, nie? To jest najpiękniejsze, co może być dla nas.
Finałowe spotkanie zakończyło tegoroczny cykl, pozostawiając uczestnikom mnóstwo radosnych wspomnień i nadzieję na powrót potańcówek w kolejnym lecie.